Jesteśmy dzisiaj w parku Zadole. Bieg odbywa się po raz ósmy. Dwie ostatnie edycje ze, ze względu na stan pandemii odbywały się w wersji online. Dzisiaj ci, którzy nie mogą być z nami w Katowicach w parku Zadole, również biegną z nami online. Takich biegaczy mamy, tym biegaczom kibicujemy i bardzo się z tego cieszymy. Te osoby, które są z nami, jesteśmy w Katowicach. Trasa to jest pięć pętli wokół parku Zadole, czyli w granicach pięciu kilometrów. Ale nie liczy się tu czas, liczy się idea, liczy się to, żebyśmy byli, żebyśmy rozmawiali o profilaktyce, żebyśmy tą profilaktykę wykonywali, bo na profilaktykę, szanowni państwo, nigdy nie jest za wcześnie.
Najlepszym orężem w tej chwili do walki, oprócz no, zaawansowanych metod leczenia, jest profilaktyka, którą my na tym biegu, ósmym biegu Zdążyć Przed Rakiem chcemy promować i zachęcić wszystkich, którzy nas słyszą, do profilaktyki, do ruchu. Słuchajcie, proszę Państwa, ruch zmniejsza ryzyko zachorowania na raka, każdego raka o pięć procent. Także jeszcze raz zachęcam do ruchu i ten e, dzisiejsze nasze spotkanie, m, którym e, będziemy biegać, będziemy zachęcać wszystkich do każdej aktywności fizycznej, która e, pozwoli nam zmniejszyć zachorowalność na raka.
Ta edycja biegu tak naprawdę poza skupianiem się jak zawsze na profilaktyce raka piersi, dodatkowo skupia się także na profilaktyce raka prostaty. Namawiamy wszystkich panów do regularnych badań. Badania nic nie bolą, mówimy o jednym łukuciu. Dzisiaj na miejscu również możemy zbadać poprzez pobranie krwi poziom P S A.
Ludzie e, bardzo często odrzucają od siebie myśli jakiekolwiek, e, że może coś im się stać. Spotkałem się ostatnio z takim hasłem, że jak to, faceci dbają o swój samochód, raz w roku idą na przegląd, a nie przeglądają, nie robią przeglądu swojego ciała. Naprawdę. Więc jeśli spotykając się w takim miejscu, jak tutaj, podczas takiego biegu, dajemy im możliwość na wyciągnięcie ręki, wykonanie jakichś profilaktycznych czynności, już nie mówię badań nawet, ale takich czynności, które mogą im uświadomić, jak y, życie może nam się zmienić na skutek e, własnego braku kontroli, to dla nas to jest tutaj zwycięstwo. I dlatego ta impreza jest mega.
Zazwyczaj, jeżeli odwiedzam rodzi- rodzinę tutaj w Polsce, zaklepuję różne terminy, szukam różnych biegów. To jest mój urlop, można powiedzieć. Tak odpoczywam, tak odcinam się od codziennych obowiązków i tak robię od piętnastu lat już.
Biegło się bardzo dobrze. Mieszkam w pobliżu, w Panewnikach. Często tutaj przychodzę z dziećmi na plac zabaw, także znam ten park.
Ogólnie fajnie było, kiedy biegłam i po prostu wolałam biec niż siedzieć w domu.
Fajnie się biegło. Na początku y, y, trochę mi się y, gorzej biegło, dlatego że y, po prostu y, duży był tłum i nie umiałem za bardzo wyprzedzać y, y, innych. No ale w, ogólnie to fajnie było.
Już raz braliśmy udział w takim biegu. Mama nas zapisała, spodobało nam się, to było to na czterysta metrów biegliśmy. Teraz był krótszy dystans, też było fajnie, emocje były, fajne przeżycie. No więc było fajnie.
To znakomite miejsce do takich atrakcji. Myślę, że Park Zadole z roku na rok zyskuje nie tylko swoje kolejne walory, ale przede wszystkim coraz liczniejszą rzeszę mieszkańców, którzy tu bywają. Tego typu inicjatywy zawsze zyskują wsparcie miasta, a ta, to już przecież ósma edycja, rozrosła się do naprawdę do wielkiego wydarzenia, zarówno medycznego, jak i sportowego, bo jak niektórzy mawiają, najlepsza profilaktyka to sport, a tutaj element sportowy jest nieodłącznym elementem całego przedsięwzięcia, ale cieszy wielkie zaangażowanie nie tylko organizatorów, ale bardzo szerokie zaangażowanie samych mieszkańców, którzy przyszli tutaj przebadać się, posprawdzać, a potem pobiec rekreacyjnie w biegu Zdążyć przed rakiem.